Witam. Jesteśmy znów na rybach, na Beli. Będziemy pływać za szczupakiem, tu gdzie byliśmy 2 dni temu, na Starorzeczu. Niestety na slipie karpiarz śpi, ma wędki centralnie w slipie rozstawione. Przywitaj się z widzami.
Witam wszystkich serdecznie.
Karpiarz stał na slipie, przyszliśmy trochę dalej w krzaki. Będziemy się wodować, no i wyruszamy. Widzimy się na wodzie. Ok. Jesteśmy na wodzie. Ja pływam do przodu, bo mam ten sterowany Rhino 30 CF, lewo, prawo. Wygodnie mi jakoś, z live'em się pływa do przodu. Brat już łowi. Nie wiem, czy nie popłynę od razu na tą miejscówkę, gdzie wczoraj siedziało ich tam z 9 sztuk. Zobaczymy, może w trollu będę ciągnął. Zobaczymy. Dobra, zaczynamy. Tako na wędce Ricky the Roach. 14, złoty. Tutaj mam jeszcze, bo tu słyszałem, że sandacze są. Na Zander Foxa mam. I jeszcze na szczupaka dzisiaj przygotowany mam taki zestaw. Ricky i shadteezy. A no i jedna guma z Berkleya jeszcze. Tutaj ten. I tu wiążemy zestaw. I pójdziemy na tą miejscówę, co byliśmy wczoraj, bo przypłynęliśmy teraz z 300 metrów i nic się nie działo. Więc płyniemy dalej. Zmieniam, bo może być jeszcze za ciemno na taki kolor. Teraz jeszcze trochę liści jest, a tamten był w takim kolorze liści. Albo w sumie nie, założymy tego. Założymy tego. To na czeburaszce, <laughs> nie wiem, gdzie to będzie pracowało w ogóle, ale zaraz zobaczę. Pływa elegancko. Dobra. Patrz, 4 metry przede mną. Może uderzy w Zandera.
Pa, Zandera ominął. A nie, idzie. Idzie po Zandera. Stoję mu nad głową, nie? Ale nie chcę. Oj, przepłynął za mnie. Przypłynął za mnie, rzucaj za mnie. Siedzi? Powoli, hamulec pamiętaj i płynę. Dobre branie zrobił?
Tak, przywalił raz i powtórzył. Dobrze zaciąłem, bo już byłem przygotowany dzisiaj. Tylko o tym myślę.
Masz silnik włączony? Płynę podebrać rybkę.
To ma ładnie. Mały. To jest 60.
Ale tak z tym jednym podbierakiem to taka lipa trochę. Musisz brać swój z domu. Dawaj go do góry. Okej. No, 65 będzie miał. A nie wziąłeś sobie siatki, żeby mierzyć, tak?
No nie. Dobrze zmierzysz na oko zawsze. 75, tutaj mamy 75, tutaj mamy 90. Where are you going, bastard?
No, musisz przyjść tutaj, złapać się, nie wiem, jakoś podbieraka, tutaj zahać podbierak tam o ten obeli. To dziurę włóż, o. No. <laughs> Mocno.
Szybko.
<laughs> To ja tu nawet ci zdjęcie nie zrobię. To bierz ten podbierak, ja sobie będę rękami wyhaczał.
Nagranie nie chcesz na YouTube'a?
No ale to czekaj.
Nie, nie musisz się denerwować, że jest 2-0.
Ja się nie denerwuję, tylko kiedy ja mam mówić? Ty bierzesz ten podbierak se sam. Mateusz ma drugą, muszę mu oddać podbierak. Dopiero tamtej nie zobaczyliście, ale takie 65. Ale wyskoczyła mu z podbieraka. Ja mu oddam swój podbierak, a będę wyciągał ręką, bo nie będę do niego pływał za każdym razem, płoszył ryby.
Dawaj go do góry. O, i teraz tę przynętę.
To się podziargałem już tam wcześniej.
Dobra. No. No. To drugi Mateusza. Tego, o kurde, no żywcowy.
Że cały mały 40?
Żywcowy. No.
50?
40 ma 5.
No, wypuszczamy go.
Dobra. Poszedł. Dobra, ja jeszcze nic nie złowiłem, bo na razie cały czas muszę asekurować te żywcowe szczupaki. Dobra, zaczynam ja łowić. Jesteśmy na miejscu. Właśnie tutaj, gdzie byliśmy ostatnio. Ja łapałem. To teraz brat złapał dwa. Złapał dwa. Ja miałem jedno puknięcie dopiero i taka metrówa mnie odprowadziła. Zmieniam tego Rickiego. Co jest? Na Fire Tiger. Zobaczymy. Kręcą się tu, szczupaczki tu kręcą. Dobra. Leci. No. No, bo tu masz niedobre wędki do bellyboata.
Co? Rzucam sobie lewo patyki, prawo patyki nie ma. Mówię, ta ścinka pomiędzy dobrze wygląda. Rzucam, bam, siedzi. Unbelievable.
To maluszek znowu, tak?
Spokojnie, nie denerwuj go. Patryk.
Dobra, cio. Tu trzeci. Mateusz złowił trzeciego. Dobra, dobra. O, ja to dobiorę z tym to wędkę. Ja nic, ja cały czas tylko odprowadzenia. Odprowadzają i odprowadzają. Znowu taka 63 bym powiedział, że ma.
Tak, no malutki.
Okej. No. Ja 0, Mateusz trzeci.
Poszedł. Dobra. Wracamy. O, widać, jak poszedł na echo. Do dna od razu siedzi na dnie. Kieliszka złowiłem. Przynajmniej tyle dobrze. Ach. To by było na tyle dzisiaj. Niestety poległem. Więcej sprzętu niż talentu. Mateusz na pustym bellyboacie złowił 3. A ja nic. Dwa brania miałem. I tyle. Ale się zasapałem. Dobra, żegnam się i do następnego.